No jestem ciekaw, ile prób nam tutaj zejdzie w tym dragu. Okej. Oczywiście spóźniony. Dobra, perfekcyjna. Hopla. Kolejna perfekcyjna zmiana biegów. Może to wygram nawet za pierwszym razem. O nie! Refleks szachisty to się nazywa znowu. No znowu się spóźniłem. Dobra, udało się wygrać za drugim podejściem. To jednak nie było aż tak, chociaż niewielką różnicą też przegrałem. Czemu kurde tak Corolla dostaje jakiegoś, jakiegoś boosta z tyłka? No przepraszam bardzo, ale ja czasem tego nie rozumiem. Przynajmniej dobrze, że nie musiałem powtarzać nie wiadomo jak długo tego draga. A, dobra, co jeszcze rozegramy sobie tego mm, e, Street Crossa. A, okej. To powinno być już prostsze. Potem jeszcze pojedziemy tam do toru, a potem sprint. I potem jeszcze ten cały zestaw U R L nas czeka na lotnisku wraz z dragami. A, <laughs> nie pcha się kurde tu, Jezu, wszyscy się muszą. Nie mają co do roboty, tylko pchać się. No i patrzcie, co oni robią, wiesz, sobie bączki wykręcają. Kretyni jedni. O, to, o, już widzę. sześć sekund różnicy, no to to będzie łatwo, szybko i przyjemnie znowu. Nie wiem, na ostatnim Street Crossie coś tam pokazali na tych e, trasach przemysłowych, a na tych torach parkingowych to tak jakoś idzie łatwo. Znowu.
No, jeszcze tylko brakuje kogoś, co bym wyprzedził całe okrążenie. Raz już tak miało miejsce, taka sytuacja w naszej serii Zagrajmy, że kogoś wyprzedziłem o całe okrążenie. No okej, teraz tutaj spokojnie, na luzie, bez nerwów. No i proszę, mam wygraną z jedenastosekundowym zapasem. Ciekawe, czy oni chociaż... O, jeden chociaż szedł poniżej dwóch minut i to było zaskoczenie Subaru, że zeszło poniżej dwóch minut. Okej, ale za to mamy trzysta reputacji. Okej, znowu brak nowych części. Nie wiem. Obstawiam jedno. Albo odblokowaliśmy wszystkie części, albo... Nie wiem, może dopiero po rozegraniu wszystkich wyścigów coś nam się jeszcze odblokuje, bo teraz nic nowego nie mamy. Przez już naprawdę długi czas. Nie, ja zaraz będę musiał zobaczyć do statystyk, ile mamy odblokowanych części. Okej, teraz zajmijmy się tym. Mm. O, to chyba też znajomy tor. Już mieliśmy go chyba w poprzednim stage'u, czy dwa stage wcześniej. Zobaczymy, jak nam tu pójdzie. Dobry start nawet miałem. Ale kurde, oni jak zwykle muszą wystrzelić. Wow, ale kurde, dużo się tutaj dzieje teraz. Sporo cywili i mało co nie, nie rozbiłem się. Któregoś z nich. No, mo-, już myślałem, że uda mi się zrobić to, ale nie do końca się to udało. Tutaj oczywiście skrót. No, kolejne potężne drifty. Ja nie wiem, kurde, jak mi te drifty wychodzą teraz.
Hmm, ogólnie cały tor jest w centrum, więc... To trochę mnie zastanawia, co, co taki tor robi w stage'u piątym, no ale okej, jak mieliśmy sprint sponsorski też z, <laughs> z drugiego stage'u, no to już chyba mnie raczej nic nie zdziwi. Zresztą ten tor nie jest też trudny. On równie dobrze mógłby wystąpić nawet w trzecim stage'u. Hmm, dobra. Idzie dobrze. Tylko niestety się troszkę rozpadało. Może jednak pojadę tą ścieżką, bo będzie łatwiej wyjechać. Nie będę tamtą. Tutaj kolejne taksi. Wow, no to jest teraz dużą różnicę, różnica się zrobiła. Nie wiem, co się stało. Dobra, teraz pędzimy na złamanie karku i zwalniamy, bo tu jest kolejny cywil, który nam wyjeżdża z naprzeciwka. Trochę mnie nadgonili, ale jeszcze mam duży, dużą przewagę, więc to raczej wygramy. Zwłaszcza, że jeszcze jedno okrążenie nas czeka. Okej. Minuta czterdzieści osiem. Jesteśmy coraz bliżej celu. To... O nie, no nie wierzę. Ale pewnie dobiją w cywila jakiegoś, bo tutaj... No zobaczcie, ile tego jest. Jeden, drugi, <laughs> trzeci. Sporo tego. Właśnie jak jadę po tej uliczce, to dużo jest tego. No spójrzcie sami. Zresztą tam też nie tylko ja się zablokowałem, ale ktoś jeszcze. A tu powinienem zyskać.
Okej, teraz się może skupię bardziej, żebym mógł jakoś e, wygrać to bez większych nerwów. No tu mogą się zablokować. O Jezu, jakie to było ryzykowne w ostatniej chwili. No już prawie końcówka. Ale teraz e, widzę, że stracili, więc tak naprawdę już mamy wygraną. Okej, dobra. Tor zaliczony. Bardzo ładnie. Możemy iść dalej. Już niewiele zostało nam tych wyścigów. Zostały nam dwa w centrum. Został jeszcze ten sprint i potem jeszcze wyścig lasuwa. No a potem tylko lotnisko trzeba jeszcze odhaczyć. Tylko że z tym lotnikiem to różnie może być, bo tam jest dużo tych U R L-i. Okej, dobra. To też <laughs> wygląda ciekawie. O, serio? Zaczynamy na lotnisku? Eee, no dobra, tego się nie spodziewam, że będziemy mieli sprint na lotnisku. To jest coś nowego. Bo jak już kiedyś wspomniałem, to tutaj e, rzadko mamy okazję, żeby jeździć właśnie po tym. Więc przynajmniej tyle dobrego, że możemy troszeczkę <clears throat> na starcie wystartować właśnie z lotniska. No, trochę walnąłem w te beczki, ale nie spowolniłem, ale jeszcze jest dobrze. O, teraz się będziemy mogli troszkę rozpędzić. Pytanie, czy ryzykować skrót? Chyba spróbuję go.
Albo to mogło się źle skończyć. Hmm. Na szczęście dobrze, że to jest sprint, więc jeszcze jakoś się to da przeboleć. O kurde, ale mi to taksi wyjechało nagle. Tak niespodziewanie. Hmm. I kolejne. Nie wiem, strasznie dużo tych taksówek się pojawia teraz. No ale to już jest końcówka. Już mamy finish. Wow! Znowu rakowe taksi mnie blokuje. Jezu, ale to był fuks. <laughs> Rozumiem, popchnął. Ale to taksi mi prawie zepsuło wyścig. Trochę farta miałem, że wygram, bo mnie ta Honda Civic popchnęła od tyłu i zyskałem prędkość. Jezu Chryste, na farcie. Trochę ten sprint zaliczony. E, Okej, jeszcze został nam ten wyścig lasowy, tylko muszę najpierw wyjechać stąd. Ale jest chyba gdzieś e, tam, gdzie był ten U R L. Hmm, poczekajcie chwilę, ja sobie zaraz zmienię auto i zobaczymy, czy jest tam, gdzie myślę. E, wybierz auto, to jest nasz Escalade. E, to jest ostatni ogólnie wyścig dla suwa w tej grze, chyba. Hmm. E, tak, to jest ostatni wyścig dla suwa w tej grze, więc praktycznie z suwem będziemy mogli się już niedługo pożegnać. I ten wyścig jest trochę jednak wcześniej niż myślałem. Myślałem, że jest trochę dalej, no ale... Cóż, zobaczymy, co tym razem nas czeka. O, do, dobra, to będzie ciekawe na pewno. No. E, suwem po autostradzie. No to możemy tutaj niezłe prędkości wyciągnąć. Dwa okrążenia, ale to jest tor z początku gry znowu. W zasadzie z, pro, z prologu już samego. Też mieliśmy tam dwa okrążenia i to w dodatku w tą samą stronę. Tylko że suwami tym razem się ścigamy. A ponieważ nie ma ruchu ulicznego, to ja nie muszę już teraz ryzykować jechania po tej lewej stronie, bo tamten to pojechał głupio. Ale jego strata będzie.
Tutaj mogę spokojnie po lewej już jeździć. No ale do trzysetki chyba raczej nie, nie, nie da rady, niestety. No, dwieście punktów za drift. Akurat na tych zwykłych drogach jakoś te drifty lepiej wychodzą niż w driftach normalnych, bo tam to wyścigi dla... driftowanie subem było okropne. Bo jak normalnym autem tu jeździliśmy po tym torze po prawej, to dla odmiany subem będziemy jeździć po lewej stronie. A czemu nie? No to będzie nawet szybsze. No, troszkę mamy przewagi. Nie, to jest akurat przyjemny teraz tor. Dla suwa to akurat fajnie się jeździ. Ten tylko zakręt może być troszkę trudniejszy i ktoś właśnie zrobił fikołka. Jak spojrzałem na minimapę. Nie no, w zasadzie to wygramy, chociaż widzę, że ktoś mi siedzi na ogonie, więc... No, nawet czysty odcinek. Hmm, tu praktycznie żadnych obitek. Można bez obitek przejechać całą mapę. Znaczy całą trasę. I niezłe prędkości, jak do tej pory roz-, rozwijamy. Chociaż nie wiem, jaka jest prędkość maksymalna tego suwa. Chyba dwieście siedemdziesiąt. To jest prędkość maksymalna. Okej, trzy dwadzieścia dwa. O, i nawet nas nie przywitają. Żadnej cutscenki i niczego fajnie specjalnego. No trudno. Może następnym razem wyjdzie. Dobra. Przechodzimy, wybieramy znowu naszego Skyline'a i pozostaje nam tylko no, wycieczka na lotnisko. No to jedziemy więc.